Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś jest kontynuacja wczorajszego odcinka. Wczoraj wydrapaliśmy część miksu, który tak de facto należał do Micha, a dziś, moi drodzy, całe meritum zabawy. A tutaj na macie zagościła Gwiezdna Kasa, Różowa Księżniczka, Ekstra Linie i Super Linie. Wkład dzisiejszy to 65 zł i kochani, zobaczymy, ile z tego nam uda się odzyskać. A w dzisiejszym odcinku pozdrowimy bardzo gorąco i prześlemy mnóstwo serduszek Joasi Gil. Dziękuję Ci, kochana, za obecność na odcinkach, za przemiłe słowa w sekcji komentarzy i przesyłam Ci kosze buziaków. Pozdrawiam Cię bardzo gorąco, życzę wszystkiego dobrego, zdrówka i radości i kochana, no trzymaj mocno kciuki za dzisiejszy draping. Przypominam, że wkład z tych dwóch odcinków wynosił 105 zł. Wczoraj odzyskaliśmy 3 dyszki, a dzisiaj za chwilę się okaże. A nawet okaże się szybciej niż myślicie, bo już się zabieramy za superlinię. I wiecie co, najpierw chyba te dłuższe zdrapki sobie wydrapiemy, a na koniec zostawimy tą 20 i 30. A tutaj, moi drodzy, superlinia z numerkiem 13. 13 jeszcze jedna tutaj będzie. No to trzymajcie mocno kciuki. Ty, Joasiu, tym bardziej. A pierwsze dwa symbole to krab i parasol. Krab i parasol. Dobra, mamy tutaj ładną parkę. Jest krabik, kolejny parasol i na dole już nic z tych rzeczy. Lody i klapki. Lody, klapki, klapki, lody. No ale ja wam powiem, że ani klapków, ani lodów. No. Dzwon i tęcza. Dzwony i tęcze. O, dzwon jest. Ale z tęczą mamy problem. Kwiat i arbuz. Kwiat i arbuz. Dobra, arbuzik się trafił. Tutaj ładna parka. I na dole już nic z tych rzeczy. Ptak i cytryna. Dobra, ptaszek otwiera nam pierwszy kafelek. Tutaj jeszcze dwa ptaki. A co z cytryną? Bo może kwaśnej miny nie zrobimy. Moneta i rower. Kolejne symbole.
No i po symbolach. Korona i biedrona. Korona i biedrona. Biedronki już są. Korona też gdzieś była. O, tutaj na samym dole. No to teraz klucz i serduszko. Serduszka zostawiamy dla Joasi. A my, kochani, szukamy ich dodatkowo na krzyżówce. No i jeszcze klucze. No jedno, jedyne serduszko nam dali. Mam nadzieję, że w komentarzach będzie o wiele, wiele więcej. A my teraz poszukamy rolek i popcornów. Rolki i popcorn. Dobra, jest popcorn. A jak kraba nie było? No pewnie, że był. Tutaj jeszcze popcornik. Kolejny popcorn. Jest i rolka. I tutaj jeszcze popcorn. Dobra, dwa przedostatnie. Wiatrak i księżyc. To jedziemy od dołu, bo już widzę księżyc. Widzę też wiatrak. Wiatrak i księżyc. Dobra, tu jeszcze dwa księżyce. I zobaczcie, przecież mieliśmy kraba. O ja to jo, a tutaj mamy linię i bym przeoczyła. To bym się zdziwiła przy kontrolnych, co? No dobra, jedziemy po ostatnie. Dobra, nic nie widzieliście. Jedziemy po ostatnie symbole, a będą to podkowy i gwiazdy. Podkowa i gwiazda. I tak, podkowa jest. Okularów czasem nie było? No nie było. Podkowa i gwiazda. Dobra, jest podkowa. Tutaj już nic, a tutaj nasza linia. A pod naszą linią, moi drodzy, no bardzo miłe zaczęcie. O, i to nawet 10 zł mamy. Także no Michu, twoja szczęśliwa ręka cały czas działa. Kontrolne literki R i bardzo miłe rozpoczęcie drapingu. No to jak mniejsza linia tak poszalała, to teraz zerknijmy do tej troszkę większej, a tutaj numerek czwarty. No, a tutaj Radzia trzynastka była. Dobra, to jedziemy. Pierwsze dwa symbole, słoń i rower. Słonie i rowery. Może troszkę większe wam zrobię, co lepiej będzie się patrzało. Słoń i rower. Dobra, mamy słonia. Kolejny słoń. I jeszcze jeden. I tutaj jeszcze słonik. Klucz i biedronka. No to szukajmy klucze i biedronki. Dobra, biedronka jest. Mamy też kluczyk. Tutaj nic, tutaj nic. To nie jest kluczyk, dobra. I na dole ani biedronki, ani klucza. Diament i łódź. Dobra, jest diamencik. Kolejne diamenty. Trafiła się łódka.
Tutaj kolejny diament. No jak ładnie diamenty się dzisiaj sypią. I jeszcze łódka na dokładkę. Ptak i popcorn. Dobra, mamy ptaszka. No i co? Oprócz tego ptaszka nic więcej nie będzie. No tutaj jest jeszcze jeden ptaszek, ale popcornu nie napotkałam. No nie było. Podkowa i okulary. I tak, podkówka już jest. No i nastała niezręczna cisza, bo nic więcej tutaj nie mamy. No nie ma, nie ma. Księżyc i leżak. No księżyce to widziałam. Księżyc i leżak. O, jeden księżyc już odhaczony. Jest i drugi nawet, i trzeci. I tutaj już nic. No, leżaka nie było. Cytryna i motyl. Dobra, mamy cytrynę. Kolejna cytrynka. I jeszcze jedna. Ej, motyl. Przecież my motyla szukamy. Mamy linię, moi drodzy. Oj, ten Radzio jednak i te jego zdrapki. Zobaczcie, kolejna zdrapka będzie wygrana, druga z rzędu. Dobra, szukamy motyla i cytryny. Oj, ja to jo, jednym słowem. Dobra, jest cytryna. Tutaj jeszcze dwie. Mamy motylka. I na dole jeszcze jeden motyl. No ale fajnie, że ta linia jest, ale zobaczcie, w porę zauważyłam. Piłka i kości. Dobra, jest piłka. Kolejna piłeczka. Ale kości też gdzieś widziałam. Tutaj piłka. O, tutaj na dole kości były. I cytryna pominięta. Słońce i rolki. Kolejne symbole. I tak, rolka już jest. Kolejne rolki. Znaczy jakieś słońce.
Tutaj rolka, tutaj rolka. I słońce na miłe zakończenie. No jeszcze trochę symboli nam zostało. Możemy coś tam jeszcze dołożyć. Korona i gwiazda. Oj, gwiazdy chyba nie było. Korona i gwiazda. Korona już mamy. Lodów nie było? No nie było. Korona i gwiazda. No nie ma. Wiatrak i moneta. No te na pewno są. Wiatrak i monety. Dobra, jest jedna moneta. Mamy też wiatraczek. Tutaj wiatrak. Tutaj moneta. Wiatrak, wiatrak. I jeszcze monety. Dobra, dwa przedostatnie symbole. Arbuz i parasol. Arbuzy i parasole. Dobra, jest arbuz. Jest i drugi. Kolejny arbuz. Tutaj parasol. Arbuz z parasolem. No i kochani, ostatnie dwa symbole. Może i coś dołożymy. Kwiat i lody. No to szukajmy. Kwiaty i lody. Lody są, ale linie nam nie dadzą. Tu kolejne lody, mamy też kwiatka. Tutaj lód, tutaj lód, a tutaj jeszcze kwiatek. I na dole kwiatka dołożymy. Ale zostajemy przy tej linii, którą mieliśmy na samym początku. Także moi drodzy, diament, motyl i słoń były, a my pod naszą linią mamy calutkę, okrąglutkę 20 zł. Zobaczcie, tak samo jak w pierwszej zdrapce, podwójny, podwójny odzysk, bym mogła tak powiedzieć. No świetnie, no Michu. No już lepiej ciągniemy niż w tym pierwszym odcinku. Dobra, to przechodzimy teraz do naszego meritum odcinka. Różowa księżniczka, a numerek mamy trzeci. Worek cash lub wygrywająca liczba. No i trzymajcie bardzo mocno kciuki. A trzymajcie przede wszystkim za nasze symbole i za takie liczby jak 49, 18, 41, 48, 14 i 59. Ale zobaczcie, dwie nastki, same czterdziestki i jedna pięćdziesiątka. Nie ma dwudziestek, nie ma trzydziestek, ani od 1 do 10. Dobra, jedziemy. I mamy 58. No mamy 59 powyżej. 16, trzydziestek nie mamy, 55 i 34. Dalej 42, no bliziutko. 27, 51, 29, 22. No tutaj skucha. Kolejne 33, 21, 17. No mamy osiemnastkę. 47 i 52. Ale jeszcze mamy dwa rzędy, gdzie możemy potencjalnie jeszcze wygrać. No to dali nam dwunastkę. 23, 28, 45.
A 53 na zakończenie. Dobra, ostatni rządek. Mamy 15, nie ma u góry. 32, 30 nie mamy. 43 również błąd. 25 i na koniec 35. Także zobaczcie, no różowa księżniczka, no dziś uparta. Ale mamy jeszcze taką oto ślicznotkę, gwiezdna kasa z numerkiem 13. Szukamy podkowy, szukamy serducha i szukamy jeszcze napisu 25 lat. Miło by było, gdyby w tej zdrapce coś się zwróciło, bo to jest największa zdrapka z całego naszego drapingu. No to jedziemy. Podkowa, serducho i 25 lat. A zaczynamy od mufinki. Luneta, worek, kask, klaps, maska i tutaj pszczoła. Naszyjnik, no jest serduszko, ale nie o takie nam chodzi. Zegar, okulary, burger, śliwka, szalik, palma, karo. No my potrzebujemy serduszka, nie karo. Kawa, zamek, balon, łódź, aparat. No kochani, robi się gorąco. Bęben, planeta, cytryna, kwiat i kochani, zobaczcie, już ostatnie pola nam zostały. Ciastka, jabłuszko, dzwonek, no ostatni dzwonek na wygraną. Tutaj pik i na końcu mamy kompas, ale jeszcze nic straconego, bo w bonusie może być kwota i oby tutaj była. Także kochani, patrzymy, a tutaj mamy księżyc, zobaczcie, nawet słońce już zaszło. Także niestety w gwiezdnej kasie nam się nie powiodło, ale i tak z całego naszego miksu i tak ładnie odzyskaliśmy. No bo zobaczcie, wkład początkowy to było 105 zł. W dzisiejszym odcinku tutaj wpadły dwie dyszki, tutaj dyszka, no to już mamy 30. No i w poprzednim odcinku tu wpadły dwie dyszki, tu wpadła dyszka, a więc kochani 60 zł odzyskaliśmy. I myślę, że najrozsądniejsze w tej sytuacji byłoby, gdyby Radzio wziął te zdrapki i poszedł nam wymienić na kolejny odcinek, w którym te calutkie 6 dyszek będziemy próbowali pomnożyć. A teraz już żegnam się z Wami. Dziękuję pięknie za oglądanie. Pozdrawiam jeszcze raz bardzo cieplutko Joasię. Oczywiście, kochani, pamiętajcie o serduszkach i widzimy się już jutro. Do następnego. Pa!